Rok dwa tysiące dwudziesty drugi wkrótce dobiegnie końca. Czym byłby ten rok, gdyby nie Wy? W mijającym roku nagraliśmy dla Was ponad tysiąc pięćset minut wartościowego materiału. Gdyby nie Wy, nasz przekaz nie spotkałby się z tak dalekim i pozytywnym odbiorem. Tego jesteśmy pewni. Spotkania z Wami to wspaniałe zwieńczenie roku. Przypominają nam o ostatnich dwunastu miesiącach wzajemnego zaufania i owocnej współpracy. O tym, że łączą nas wieloletnie relacje, pełne ciepła, uśmiechu i rozmów nawet na te całkiem osobiste, przyziemne tematy. Takie właśnie sytuacje tworzą między nami więź, która rodzi się i trwa. Współpraca z Wami nieustannie mobilizowała nas do podejmowania kolejnych wyzwań, na spełnianie Waszych i naszych marzeń. Lubimy wspierać, wynajdywać nowe możliwości i realizować nasze cele. To wszystko się udało. Dzięki Wam, bo to wzajemne relacje i wspólne dyskusje są dla nas inspiracją. Dziękujemy.